Cześć, witajcie, z tej strony Jakub, witam was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś pokażę wam, jak w bardzo tani sposób i bardzo prosty sposób zakupić sobie subskrypcję do popularnych usług streamingowych, takich jak Netflix, YouTube, Disney Plus czy HBO Max. I to, tak jak widzicie, na bardzo ładnej, nowej stronie, która również startuje w Polsce i na którą was serdecznie zapraszam, ponieważ korzystając z mojego reflinka lub kodu promocyjnego J4KUB macie 5% taniej zakup Netflixa lub 2% taniej na każdą inną subskrypcję, więc nie dość, że już w tym momencie jest naprawdę tanio i warto sobie skorzystać z takiej usługi, to jeszcze dodatkowo wykorzystując moje linki możecie zaoszczędzić dodatkowe pieniążki. Także jak działają te konta z tej strony? Jest to oczywiście współdzielenie kont, które jest bardzo popularne w wielu miejscach. Kupując takie konto, dostajecie konkretne dane do logowania. Możecie zalogować się na telefonie, możecie zalogować się na komputerze, telewizorze, konsoli, gdziekolwiek, gdzie jest Netflix. Tam są stworzone profile, dostajecie w instrukcji, na który profil musicie się logować, który profil jest wasz. I na tym profilu oglądacie sobie filmy i seriale bez najmniejszego problemu. Ja wam oczywiście to zademonstruję, jak to działa, ale na początek pokażę wam, jak to wygląda w ogóle na tej stronie. Oczywiście mamy tutaj różne subskrypcje, możecie je kupić na różny okres czasu. Standardowo mamy tutaj oczywiście Netflixa, Spotify'a, YouTube'a, Disneya, HBO Max, Tidala, Deezera, Crunchyroll. Tych dwóch usług średnio kojarzę, szczerze mówiąc, w Polsce chyba są dość mało popularne. Mamy też subskrypcje dla VIP-ów, które ja oczywiście w tym momencie mam zablokowane, ale tak jak widzicie, jeżeli kupicie chociaż jedną subskrypcję na tej stronie, dostaniecie bezpłatnie VIP-em i będziecie mogli korzystać także z dodatkowych subskrypcji tutaj ukrytych, takich subskrypcji właśnie premium. Dlaczego polecam wam tą stronę? Bo tak jak widzicie, jest tutaj zapewnione duże wsparcie właśnie twórców tej strony. Oprócz tego, że dostawa jest natychmiast, do tego mamy certyfikat SSL przy płatności, więc jest bezpiecznie, można płacić bez większego problemu. Mamy oczywiście możliwość zaoszczędzenia pieniążków, korzystając właśnie z linków promocyjnych zapraszających, takich jak mój, który jest w opisie, albo po prostu skorzystać z kodu promocyjnego J4KUB, który zaraz pokażę Wam, gdzie można wpisać. Mamy oczywiście możliwość zresetowania hasła do subskrypcji. Jeżeli subskrypcja którą zakupicie, będziecie chcieli się zalogować i będzie wyskakiwać, że złe hasło, możecie to hasło zresetować sami, nie musicie nigdzie pisać i nie ma z tym większego problemu. Macie także wsparcie 24/7 na czacie, możecie napisać, wyjaśnić, jaki jest problem i jak go naprawić. Jest także gwarancja zwrotu pieniędzy do 20 dni, więc oczywiście będziecie niezadowoleni, możecie pisać i wyjaśniać sprawę do końca, a nawet liczyć na zwrot. Tak jak widzicie, 98% aż zadowolonych klientów i to z całego świata, bo tak jak widzicie, mamy Hiszpanię, mamy Niemcy, mamy też Polaka nawet, który korzysta i jest zadowolony z tej platformy. Mamy po raz kolejny Holendra, mamy Francuza, mamy Włocha i tak dalej, więc cały świat korzysta z tej strony i nie ma z tym największego problemu. No i przejdźmy sobie z powrotem do góry, do naszych subskrypcji. Wybierzmy przykładowo Spotify'a, bo czemu by nie? Tak jak widzicie, mamy różne możliwości, jeżeli chodzi o czas subskrypcji. Możemy kupić subskrypcję, która będzie trwała 3 miesiące, 6 miesięcy albo 12 miesięcy. W zależności jaki czas wybierzecie, oczywiście cena będzie większa, ale też będzie większa oszczędność. Wybierzmy sobie standardowo 3. Ja nie będę jej kupował, chcę Wam po prostu pokazać, jak wygląda taki proces. Mamy też możliwość zakupu na więcej niż jedno urządzenie. W przypadku Spotify akurat jest tylko jedno urządzenie, ale w innych subskrypcjach może być to więcej urządzeń, wtedy możecie zakupić sobie na przykład na kilka, żeby oglądać na kilku urządzeniach swoje seriale naraz. Mamy też oczywiście kod promocyjny i w tym miejscu możecie wpisać po prostu J4KUB i go zastosować. Też nawet mogę sam dla siebie go użyć. I tak jak widzicie, kod 2% taniej, więc śmiało, nie dość, że już oszczędzacie kupując z tej strony, to jeszcze dostajecie kod rabatowy. No i jest coś takiego jak kupony. W tym momencie nie mam żadnego kuponu, ale bardzo możliwe, że po prostu na przykład z jakiejś okazji, na przykład świąt albo coś w tym stylu, będzie strona rozdawać kody rabatowe, z których także będziecie mogli korzystać, więc będzie podwójna, a nawet potrójna zniżka na te konta, ponieważ sama cena wyjściowa jest zniżką, do tego jeszcze dochodzi zniżka z mojego kodu promocyjnego, polecającego w zasadzie, a jeszcze może pojawić się kupon od czasu do czasu, który też możecie zrealizować. Następnie, gdy już przejdziecie do płatności, mamy tutaj oczywiście popularne metody płatności w Polsce. Mamy DotPaya, mamy Blika i mamy Przelewy 24 i każda z nich, tak jak widzicie, w tym momencie ma plus 0%, czyli jest bezpłatna, nie ma żadnej prowizji, więc tyle, ile kosztuje konto, 7,83 euro, tyle zapłacicie. Jeżeli oczywiście będziecie płacić Blikiem czy tam Przelewy 24, to oczywiście odpowiednio Wam zmieni tą walutę na złotówki i nie będzie problemu. No i wystarczy, że zapłacicie i wasza subskrypcja będzie kupiona. Ja tak jak mówiłem, nie będę kupował Spotify'a, bo nie potrzebuję, aczkolwiek mam Netflixa i zaraz Wam pokażę, jak to działa. Oprócz tego, zanim jeszcze przejdziemy do działania subskrypcji, Mamy coś takiego na górze jak wsparcie posprzedażowe, czyli w tym miejscu możecie skontaktować się z GamsGo, gdy będzie jakiś problem. Możecie skontaktować się na live czacie albo po prostu sprawdzić centrum pomocy, czy czasami już taki problem kiedyś się gdzieś nie pojawił i po prostu już jest takie rozwiązanie. No i nie będziecie wtedy musieli czekać na czacie, pisać, tylko po prostu sprawdzicie swoje rozwiązanie w tym miejscu. No i na końcu mamy oczywiście naszą subskrypcję. Żeby skorzystać z subskrypcji, tak jak widzicie, mamy tutaj taką dosyć prostą instrukcję na dole, czyli używamy własnego profilu zgodnie z numerem. Tak jak widzicie, tu się podświetla profil numer 4 J4kub, czyli to jest mój profil, z którego muszę korzystać. Nie modyfikuj, nie usuwaj innych profili, bądźmy mili dla siebie. Są tutaj też inni użytkownicy, którzy właśnie współdzielą z nami konto. Oni oglądają na swoich profilach, my na swoim, nie przeszkadzamy sobie, bo po co? No i oczywiście nie modyfikujemy informacji związanych z subskrypcją, bo po prostu możemy zablokować to konto i stracimy subskrypcję i wtedy będzie trzeba pisać na czacie i kombinować i się męczyć. Po co to? Po co kombinować? Szkoda później odkręcania tego wszystkiego. No i tak jak widzicie, mamy tutaj naszego maila do konta i mamy hasło, które jest w tym momencie ukryte. Gdy tutaj kliknął show, to by się hasło pokazało. Oczywiście nie zrobię tego na filmie, ponieważ będziecie mieli dostęp do konta. Oczywiście jest to też niezgodne z stroną. Jeżeli zakupiliście, to po prostu wy z tego korzystacie i nie pokazujcie nikomu, żeby czasami wam nie zablokowali. Oczywiście jest troszeczkę tutaj źle przetłumaczone, powinno być po prostu e-mail, a tu jest rachunek, ponieważ strona oficjalnie jest przetłumaczona po prostu na język polski. Tak jak widzicie, zdarzają się jakieś miejsca, gdzie nie jest do końca przetłumaczona, albo nie jest przetłumaczone w 100% dobrze, ale to jest mały pikuś, ponieważ i tak dacie sobie radę bez problemu wszędzie. Tutaj ta strona jest tak prosta w używaniu, że ciężko tutaj gdziekolwiek popełnić błąd. Ale dobra, przejdźmy do Netflixa, sprawdźmy, czy to działa. No i dobrze, jestem już na stronie Netflixa, tak jak widzicie, przepisałem sobie już maila, hasło także mam skopiowane, bo oczywiście nie mogę wam go pokazać, bo to jest łamanie strony regulaminu. Jeżeli kupujecie, to macie te hasło dla siebie, nie pokazujecie go znajomym, żeby czasami nic wam z tym kontem nie zrobili. No i dobra, ja sobie wklejam te hasło, mam już przygotowane, logujemy, zobaczmy, czy to działa. Loguję się i tak jak widzicie, zalogowało mi się akurat nie na właściwy profil, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby na górze tej zmienić profil numer 4, czyli mój profil, na którym powinienem oglądać. No i już jestem i tak jak widzicie, są tutaj moje jakieś seriale, filmy, które już oglądałem. Przede wszystkim mój cyberpunk, którego od niedawna zaczynam dopiero oglądać. Jestem chyba dopiero na 4. odcinku. I oczywiście bardzo polecam ten serial, to anime w zasadzie. Bardzo fajne, oczywiście z tej strony GamsGo możecie kupić subskrypcję taniej i obejrzeć sobie serial cyberpunkowy, więc super sprawa.
No i tak widzicie, po prostu wszystko działa na tym Netflixie, nie ma żadnych problemów. Są polskie napisy, polskie dialogi, tam lektory, dubbingi, nie ma najmniejszego problemu. Nie potrzebujecie żadnego VPN-a, jak to nieraz bywa w jakichś poradnikach, żeby kupić taniej Netflixa. Po prostu kupujecie sobie na stronie GamsGo, logujecie się i oglądacie bez najmniejszego problemu. Także na koniec jeszcze raz polecam Wam bardzo serdecznie tą stronę. Zachęcam do skorzystania z mojego linku zapraszającego, z mojego kodu J4KUB. Dzięki temu macie 5% taniej Netflixa i 2% taniej każdą inną subskrypcję, więc naprawdę warto, ponieważ cena jest bardzo, bardzo niska. No i cóż, mam nadzieję, że tym poradnikiem pomogłem Wam znaleźć sposób na tańsze oglądanie Waszych ulubionych filmów i seriali. No i cóż, widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!